Cześć, witam wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie spenetruję opuszczoną cegielnię, w zasadzie ruiny tej cegielni. Z takich ciekawostek mogę powiedzieć, że w tej miejscowości, gdzie znajduje się ta cegielnia, cegielnia już istniała od tysiąc siedemset trzydziestego piątego roku. Czy była to ta sama cegielnia i w tym samym miejscu, tego nie wiem. Ta cegielnia tutaj została opuszczona w latach dziewięćdziesiątych. No dobra, najwyższy czas rozejrzeć się w środku. Pierwsze takie wejście zachęcające w tym miejscu. I cóż, tutaj znajduje się piec. Czyli piec się uchował jeszcze. Kurna, potężny piec. Wszędzie oczywiście walają się kawałki cegieł. Dobra. No dobra, na razie obejdę ten piec naokoło, a za chwilę zajrzymy do środka. Dobra. No, sporo tutaj śmieci. Różnych innych drzwi jakichś. Cały piec znajduje się pod takim dachem z blachy. Powiem wam, że niesamowicie to wygląda. O, tutaj wózek. Powiem wam, że ostatnio na eksploracjach bardzo spotykam często wózki, ale na szczęście puste, bez dzieci. No dobra. W zasadzie obeszłem to wszystko naokoło, ale jeszcze tutaj zerknę. Dobra. To co? Wchodzimy do pieca.
No, wejście na wysokość jakąś około metra osiemdziesiąt, więc nie jest źle. Wow. Jestem w środku pieca. Powiem wam, że tutaj właśnie pewno na jakichś wózkach znajdowały się te cegły. No dobra, tak to wygląda, powiem wam, w środku pieca. Więc tutaj w tym miejscu, tutaj te wejścia, którym jednym z nich właśnie weszłem, jakimiś wózkami pewno były te cegły wkładane do środka, układane tutaj w rzędach. Tak to wygląda. Zobaczmy tutaj. Wow. No jest nieźle. Naprawdę robi wrażenie. Takie troszeczkę mam wrażenie, jakbym szedł w jakimś tunelu, albo może w jakimś kanale z tego względu. No dobra. No wszędzie to mamy śmieci, więc trzeba uważać pod nogi, żeby w coś nie wdepnąć, o tak powiem. Bo różne tutaj przedmioty leżą. Wow, zobaczcie. Mamy nawet kask. Kurczę, z daszkiem. Kask z daszkiem. No niezły klimat. No i cały czas maszeruję w tym piecu naokoło, tak to nazwijmy. No wrażenie jest, powiem wam, niesamowite. Tylko te śmieci trochę mnie martwią, bo cały klimat w tym piecu psują właśnie te śmieci, które tutaj leżą. Wszędzie. One są przyniesione przez mieszkańców tutaj pewno. <laughs> W ten sposób się pozbyli różnych rzeczy. Bo te różne rzeczy tutaj, te śmieci co leżą, no to widać, że to nie są związane stricte z funkcjonowaniem cegielni.
Tak to wygląda. No dobra. I wychodzę tym samym wejściem, co wchodziłem. Okej. To tutaj już mam zwiedzone. No dobra, w piecu już byliśmy. Zobaczyliśmy, jak to wygląda ze środka. Teraz warto poszukać tutaj inne obiekty związane właśnie z funkcjonowaniem tej cegielni. A tutaj nawet na piecu rosną sobie małe drzewka. Hmm. No ciekawe. No dobra. Idziemy zobaczyć z drugiej strony. Tutaj mamy przejście dalej. No dobra, tak wyglądał właśnie ten piec, gdzie wkładano te cegły i wypalano je. Ale trzeba zobaczyć jeszcze tu pomieszczenie. O! I tu jest ten właśnie piec, który pewno ogrzewał tamten piec do wypalania cegieł. U, tylko trzeba uważać, bo dach tutaj nie istnieje. Luźne deski. Na dzisiaj troszeczkę wieje, więc w każdej chwili jakaś z tych desek może spaść, więc trzeba być ostrożnym. Tutaj jakiś zbiornik z wodą. Tu jakaś studzienka. Wow. A tu mamy ten potężny piec chyba, który ogrzewał właśnie tamten do wypalania cegieł. Ja cię kręcę, no. Niesamowite. Tu jest ten cały silos, w którym był węgiel albo koks, który się zsypywał do pieca. Tutaj pewno jakiś był wizjer. Gdzieś tu się sprawdzało, albo żar, albo co. I tu mamy środek tego pieca. Wow. Zobaczcie, używany tryb w jakim jeszcze idealnym stanie. Niesamowite, nie?
Jest jego jakiś numer, trzysta dwanaście na dwa tysiące pięćset czterdzieści dwa. Ale to jest kolos. Powiem wam, że to jest taki kolos. No robi wrażenie. Nie jest to może jakiś taki super kolos, jak gdzieś tam w kopalniach jakieś maszyny górnicze i tak dalej. Ale tutaj naprawdę... Dobra, tu mamy... O! No i tak jak widać, podestów już nie ma. Hmm, więc na górę nie ma tutaj bezpiecznej możliwości wejść. Nie będę tutaj skakał jak żaba. E, no dobra. A tutaj? Ale... Dobra. No nic tutaj nie ma takiego ciekawego do pokazania. Dobra, zobaczymy teraz tutaj. Aha, tu jest zamurowane. Więc tutaj... Hmm. Tutaj już dalej sobie nie wyjdę. A tam u góry kawał komina takiego blaszanego albo wentylatora leży sobie. Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj. Dobra, zobaczmy jeszcze, co tu jest. A, pomieszczenia sanitarne. Jak to się mówi, tutaj sobie pracownicy biegali na klopa. To była umywalka. Kafelki takie zielonkawe. Możliwe, że to był gdzieś prysznic. Albo długi kibelek. No dobra, nic tu ciekawego nie ma. No dobra, opuszczam to miejsce. Sprawdzę, czy jeszcze jakieś inne pomieszczenia po byłej cegielni nie są dostępne. No, a tu jest ten piec z tej drugiej strony. Z tej strony ten piec pewno był palenisko u góry, a na dole popiół zlatywał właśnie tutaj. Jakąś, nie wiem, taczką, jakimś wózkiem był stąd pewno wywożony. Dobra. No budynek rozkradziony, ale jak widać tego pieca jeszcze palnikami nie ucięli.
Dobra, tutaj mamy drugi budynek cegielni, ale wszystkie wejścia są zamurowane, więc nie pokażę wam w środku. Chyba że mi się uda znaleźć jakieś wejście. Ale jak na razie nie jest to wszystko dostępne. Hałasują sroki. Powiem wam, że ta cegielnia jest taka dosyć nie za duża, taka mała można powiedzieć, ale robi klimat. sto przez czterysta dwadzieścia siedem, numer obiektu. No, wszystko tak jak widać jest zamurowane pustakami. O, tutaj trzeba być czujnym, bo jakaś coś tu leży, więc prawdopodobnie tutaj może znajdować się pod spodem studzienka. Eternit w trawie sobie leży. Wow. A tutaj sobie ktoś siedział na fotelu. Oczywiście da się wejść do tego obiektu, tylko trzeba się wspiąć po ścianie. Ech, powiem wam, że tak. Tutaj co mamy? Hmm. Tutaj były jakieś schodki i zejście do piwnicy, która też jest zamurowana. No niestety, wejścia tutaj dogodnego do środka nie ma. Ale ciągle próbuję, może coś jeszcze znajdę. A niestety, jak to cegielnia. Cegieł było na stanie dużo, więc wszystkie wejścia w piękny sposób zostały zamurowane.
Tu jest jeszcze jedno wejście, ale to jest tutaj, gdzie ten piec był. Więc tutaj już w tym pomieszczeniu byłem, więc to nie jest to wejście, którym można byłoby wejść do tych pomieszczeń, w których jeszcze nie byłem. Tutaj jeszcze jakaś budowla jest, możliwe, że związana właśnie z tą cegielnią. Jakaś taka altanka, nie wiem. Możliwe, że kiedyś coś tu przetrzymywano. Może śmieci? Tutaj mamy jeszcze budynek tej cegielni, ale tu fajną rzecz wypatrzyłem. Tu wygląda mi, że to jest jakaś rampa e, przeładowcza, z tego względu, że zobaczcie, tutaj mamy coś takiego. Może się mylę, ale tak bynajmniej mi to wygląda. I tu zaraz idą tory. Możliwe, że mogła to być jakaś rampa przeładowcza. Po, po prostu przyjechał pociąg z węglem i węgiel tu jakoś był rozładowywany, możliwe. No dobra, to wszystko, co mi się udało pokazać, jeżeli chodzi o ruiny opuszczonej cegielni. Tak jak było widać, nie wszystkie tutaj pomieszczenia są dostępne, że można to bez problemu zwiedzić. Te, co były dostępne, to Wam pokazałem. No, myślę, że ten ciekawy metalowy piec i ten drugi do, do cegieł, no to były chyba najciekawsze tutaj, z tego, co tutaj można było zobaczyć. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć.